Rozwiązywanie nierówności kwadratowych na podstawie różnych przypadków, jakie mogą być przy tych nierównościach. Oczywiście to nie są wszystkie, ale myślę, że ta ilość przykładów wystarczy do tego, żeby zrozumieć, jak się rozwiązuje nierówności kwadratowe. Do pewnego momentu nierówności kwadratowe rozwiązuje się tak jak równania, czyli wyznaczamy pierwiastki, o ile oczywiście są. Ale potem dodatkowo jeszcze trzeba narysować wykres, czyli parabolę. No i po narysowaniu paraboli odczytać rozwiązanie nierówności. Pierwszy przykład: x kwadrat minus pięć x plus sześć większe równe zero. Wyznaczam pierwiastki, czyli tak naprawdę przyrównuję do zera, żeby wyznaczyć miejsca zerowe. Tak jak tutaj zapisałem w tym po prawej stronie, można zapisać, że to jest równe zero, albo można od razu liczyć miejsca zerowe. Delta równa się dwadzieścia pięć minus dwadzieścia cztery równa się jeden, pierwiastek z delty jeden, czyli x pięć plus minus jeden przez dwa to jest trzy lub dwa. No i teraz szkicuję parabolę. Współczynnik a jest dodatni, czyli ramiona paraboli są skierowane w górę, czyli ta parabola wygląda tak. Przechodzi przez dwójkę i trójkę, bo dwa i trzy to są miejsca zerowe. Większe lub równe zero lub równe, czyli kółka są zamalowane, i większe to znaczy, że to jest ta część paraboli, ma dodatnie wartości i ta część też ma dodatnie. No i teraz od tej paraboli kreskuję do osi, czyli pionowo w dół, pionowo w dół i otrzymuję przedział od minus nieskończoności do dwóch domknięty, od trzech domknięty do nieskończoności. Tu mam narysowaną oś y. Tak naprawdę to jest szkic wykresu. Trzeba pamiętać, że to jest na układzie współrzędnych, ale często się te zadania rozwiązuje, że się nie rysuje tej osi y, tak jak tutaj, tylko oś x, ale trzeba pamiętać, że to jest układ współrzędnych. Drugi przykład, x kwadrat minus cztery mniejsze od zera, przyrównuję do zera, x kwadrat równa się cztery, czyli x równe dwa lub x równe minus dwa. Dwójka, minus dwójka, a jest dodatnie, czyli ramiona są skierowane w górę i mniejsze od zera, czyli ten kawałek paraboli ma wartości ujemne, no i do osi kreskuję, czyli i tu powinien być napisany przedział, x należy, przedział otwarty od minus dwa do dwa. Minus x kwadrat plus x plus sześć większe od zera. Oczywiście rozwiązuję, wyznaczam pierwiastki minus dwa i trzy i szkicuję parabolę. W tym przykładzie a jest równe minus jeden, co oznacza, że parabola ma ramiona skierowane w dół. Przechodzi przez minus dwa i trzy, bo takie są pierwiastki. Większe, a nie większe lub równe, czyli puste kółka. No i większe to jest ten kawałek tutaj. To, czyli odczytuję z osi x od minus dwóch do trzech. Przedział otwarty, puste kółka, czyli nawiasy okrągłe.
Minus x kwadrat plus trzy x mniejsze równe trzy. Mogę to policzyć deltą, ale mogę też w tym przypadku wyłączyć x czy minus x przed nawias. Minus x w nawiasie x minus trzy, czyli x jest równe zero lub x jest równe trzy. Ujemne, czyli ramiona skierowane w dół. Mniejsze lub równe, czyli kółka zamalowane. I mniejsze lub równe to jest ten kawałek paraboli i ten kawałek paraboli. Kreskuję i wychodzi mi przedział od minus nieskończoności do zera domknięty i od trzy do nieskończoności. To ma być tutaj napisane. No i teraz przykłady, gdzie jest jeden pierwiastek. W poprzednich przykładach czterech były dwa pierwiastki, teraz jest jeden. X kwadrat minus cztery x plus cztery większe od zera. To można policzyć deltą, ale można też zauważyć, że jest to wzór skróconego mnożenia. X minus dwa do kwadratu przyrównuje do zera, czyli otrzymuję, że x jest równe dwa. Ramiona skierowane w górę, jest to parabola, ale jest tylko jedno miejsce zerowe, czyli ta parabola tylko dotyka osi x-ów, jest styczna w tym punkcie. W punkcie dwa, no i wygląda to w ten sposób. Ma być większe od zera, to jest większe od zera i to jest większe od zera, z wyjątkiem tego jednego punktu, gdzie wartość jest zero, czyli ten jeden punkt nie pasuje. Czyli mamy od minus nieskończoności do dwóch otwarty, albo od dwóch do nies- lub od dwóch do nieskończoności, można tak podać rozwiązanie, albo x należy, od, x należy do rzeczywistych z wyjątkiem dwa. Kolejny przykład, minus x kwadrat plus dwa x minus jeden mniejsze równe zero. Yy, można obustronnie pomnożyć albo podzielić przez minus jeden, wtedy będziemy mieli współczynnik dodatni, będzie x kwadrat minus dwa x plus jeden i wtedy trzeba pamiętać o zmianie znaku na mniejszy lub równy, bo dzielimy czy mnożymy przez liczbę ujemną. Tak też można to rozwiązać. Ja to zostawię tak jak jest, żeby pokazać, że jak to wygląda w przypadku a ujemnego. Minus przed nawias x kwadrat minus dwa x plus jeden, wzór skróconego mnożenia x minus jeden do kwadratu, x jest równe jeden, ujemne, czyli ramiona paraboli skierowane w dół, większe równe, czyli kółko zamalowane i szukamy wartości większych od zera. No ale nigdzie parabola nie ma wartości dodatnich, więc rozwiązaniem jest tylko ten jeden punkt, x równa się jeden. Albo możemy napisać x należy do zbioru jednoelementowego jeden. X kwadrat mniejszy od zera. No to jest dosyć oczywista nierówność, bo my wiemy, że kwadrat nie może być ujemny, czyli to jest sprzeczna nierówność. No ale zgodnie z zasadą, że każda nierówność, można każdą nierówność rozwiązać yy, graficznie za pomocą paraboli, to ja tutaj to zrobię. Naszkicuję tę parabolę. X równa się zero, a dodatnie, czyli ramiona skierowane w górę, mają być mniejsze od zera. Nie ma paraboli, nie ma tutaj kawałka paraboli, który ma wartości ujemne, czyli x należy do zbioru pustego. X kwadrat minus dziesięć x plus dwadzieścia pięć większe równe zero. Yy... I tutaj to, co wcześniej mówiłem, to jest wzór skróconego mnożenia, ale tym razem to policzę za pomocą delty, żeby pokazać, że tak można też. Mało trochę eleganckie to jest, ale tak też można zrobić. Delta równa się sto minus cztery razy jeden razy dwadzieścia pięć równa się zero, czyli jedno rozwiązanie x równa się minus b przez dwa a, czyli równa się pięć. Ramiona skierowane w górę. I szukamy większe lub równe, czyli kółko zamalowane, i szukamy wartości większych od zera. Czyli to jest to i to łącznie z tym punktem, czyli tak naprawdę wszystko. Czyli x należy do rzeczywistych. I ostatnie, x kwadrat plus x plus jeden większe od zera. Delta równa się jeden minus cztery razy jeden razy jeden, czyli minus trzy, czyli jest mniejsze od zera. Nie ma pierwiastków, nie ma miejsc zerowych, nie ma rozwiązań. Gdyby to było równanie, to w tym miejscu byśmy na, skończyli i napisali, że to jest sprzeczność. Natomiast ponieważ jest to nierówność, to trzeba naszkicować parabolę. A jest dodatnie, czyli ramiona skierowane w górę. No i nie ma pierwiastków, czyli ta parabola jest cała nad osią. Ani nie przecina, ani nie dotyka osi, no bo nie ma miejsc zerowych. Ma być większa od zera. Wszędzie są wartości większe od zera, czyli wszystko jest zakreskowane, czyli x należy do rzeczywistych. Minus x kwadrat plus pięć x minus dwadzieścia większe równe zero. Delta jest dwadzieścia pięć odjąć cztery razy minus jeden razy minus dwadzieścia. To delta jest ujemna. No a skoro delta ujemna, to znowu nie ma rozwiązań. Nie muszę dokładnie liczyć, ile to jest, czy to jest minus dwadzieścia, minus pięćdziesiąt, minus siedemdziesiąt, nieistotne. Ważne, że jest ujemna. Nie ma pierwiastków. A jest ujemne, ramiona skierowane w dół. Szukam wartości większych lub równych zero, no ale nie ma ani równych, czyli nie ma nic na osi, ani większych, nie ma nic nad osią. Czyli x należy do zbioru pustego, jest to nierówność sprzeczna.